Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie odcinek szynszylowy. Powiem, że jest grono osób zainteresowane tą barwą, które lubują się w tym kolorze i cieszę się, jak pokazuję króliki właśnie w tej odmianie barwnej. Więc dzisiaj można powiedzieć taki odcinek dla nich. Troszkę pokażę szynszyli, jakie w tym roku są. Już chyba pokazywałem je, ale wiecie, tutaj każdy miesiąc zmienia wygląd tych królików. Także one tutaj przechodzą jakieś małe metamorfozy, małe zmiany. Więc wszystko jest ruchome. Na początek na stole samczyk urodzony dwudziestego pierwszego kwietnia. Możecie wierzyć lub nie. Był on pokazywany na Facebooku, więc sobie możecie go tam podejrzeć, jak jakiś czas temu wyglądał. O numerze cztery trzy sto sześćdziesiąt jeden. Zobaczcie, jaki tu jest łeb, jaka tu jest łapa, ucho. Fajny włos się zaczyna robić, no wiadomo, teraz jest okres wylinek, więc dopiero zaczynają tą barwę nabierać, ale taki wygląda na naprawdę ciekawego królika. W wadze naprawdę tam już jest około sześciu kilogramów, ładny, masywny samczyk. Jest on po ojcu od Grzegorza Sieńki i po mojej samicy o numerze pięć dwa dziewięćdziesiąt osiem. O, to taki samczyk. Może jeszcze coś z miotu tego przyniosę, pokażę, ale na razie jeszcze sobie zerknijcie na niego. Dobra, słowo się rzekło, więc kolejny z tego miotu brat. Ten o numerze zaraz, jaki tutaj mamy numerek? cztery, o pardon, cztery trzy sto sześćdziesiąt trzy. Troszeczkę inny według mnie typ królika niż tamten. Ten jest dłuższy, na delikatniejszej łapce, ale na chyba krótszym włosie będzie. No, mimo że bracia troszeczkę inaczej wyszli, inaczej się prezentują. Zobaczcie sobie. No włosa to teraz jeszcze nie mają, no wiadomo, no. Tak jak mówiłem, dopiero zaczynają te wylinki, zmiany okrywy, ale jak na króliki, dobrze liczę, czteromiesięczne, maj, czerwiec, no, troszeczkę ponad czteromiesięczne, to naprawdę ciekawe sztuki. No i co tutaj też <laughs> można jeszcze o nich powiedzieć, że same się w górę ciągną, nie trzeba ich bardzo e, maltretować na tym stole, zachęcać. Mają takie ciągoty. No zobaczymy. Powiem wam szczerze, mm, jakieś tam mrzonki w głowie mi się zrodziły, że może by coś z tych szynszyli gdzieś na wystawie zaprezentował, ale nie robię sobie ciśnienia, nie nakładam presji na te króliki. Żyją sobie swoim życiem, jakoś tam szczególnie ich nie traktuję, nie, nie dostaję jakiegoś e, lepszego jedzenia właśnie pod kątem wystawy. Zobaczymy, co czas przyniesie, czy to będzie sens i będzie co brać. Na razie pokazuję wam, jak to wygląda. Niech one sobie tam w spokoju się rozwijają.
Teraz wylądował chłopak starszy o miesiąc, urodzony dwudziestego szóstego marca, również po tym samym ojcu, a więc samcu od Grzegorza Sieńko, ale po innej mojej samicy, po samicy o numerze M sto sześćdziesiąt siedem dwanaście czterdzieści. Bym powiedział, przynajmniej na niego tak zerkając, że jeszcze inne wyszły te króliki w stosunku do tych młodszych kwietniowych, mimo że to ten sam ojciec. I tak naprawdę matki, te o których wam mówiłem, czyli matka tych kwietniowych, a więc pięć dwa osiem osiem i matka tego, a więc dwanaście czterdzieści, to genetycznie były też te same króliki z tego względu, że tam były dalej te ci sami rodzice, tylko w dwóch y, różnych rzutach. Ta się urodziła w styczniu, tamta w maju, więc były te same genetyczne cechy. No, a króliki, zobaczcie, jeszcze inne powychodziły. Każdy, każdy praktycznie można rzecz ujmując powiedzieć, że inny, ale to, co je cechuje, jak ja tak patrzę, no mają naprawdę ciekawą okrywę. Fajną, równo ciemną barwę, przynajmniej tak mi się wydaje. Zobaczymy, co to z tego wyrośnie. Nie zapowiadają się jakoś, powiem wam szczerze, e, źle, ale to, to są króliki tak jak tamte czteromiesięczne, ten pięciomiesięczny, więc w przypadku samców to takie jakieś tam miarodajne zdanie, czy też opinie na temat danej sztuki, to można powiedzieć około siódmego, ósmego miesiąca życia. Wtedy powinien zacząć nabierać gabarytu, zacząć łapać głowy, zwłaszcza. Kształt tutaj całego ciała, no to razem ze wzrostem. Ta głowa jest taka tak naprawdę decydująca, czy też strategiczna u samców i ona dopiero później się powinna zacząć kształtować. Ale to, co właśnie widzicie, i tamte, i ten, ciągnie ich w górę. Mimo wszystko takie chętne, stójkowe, nie są jakieś leniwe leżaki, aby tutaj je postawić na stole, on się, brzydko mówiąc, uwali i nic go w ogóle nie interesuje. A tutaj już coś innego genetycznie, również marcowy, ten akurat jest chyba z czternastego czy piętnastego marca, też samiec, o numerze, pokaż ucho, trzy trzysta dwadzieścia sześć. I tu już są inne rodzice z obydwoje. Ojciec to ten samiec od Martina Rasa, którego możecie kojarzyć, co przywiozłem go z Boguchwały w zeszłym roku. Matka natomiast to ta stara samica od pana Malinowskiego. Ta staruszka, protoplastka, by rzec można, tej barwy w mojej hodowli, która tutaj uczyniła u mnie największą robotę.
Inny, jeszcze inny typ królika, ale też coś takiego ciekawego w sobie ma. No cóż, zobaczymy. Na ten moment tak to się prezentują. Myślę, że na dzisiaj to będzie tyle. Nie chcę przeciągać, robić długiego odcinka, żeby Was nie zanudzić, zwłaszcza że nie jest jakiś merytoryczny, tylko taki odcinek podglądowy. Więc jeszcze ostatnie rzuty oka na tego samca. Ja serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam i do zobaczenia za tydzień.